Hej, z tej strony Koreanto, a dzisiaj mam wam dużo rzeczy do powiedzenia. Postaram się nie wydłużać ani nie zanudzać, a was zachęcam do obejrzenia i chciałbym wam również życzyć wesołego nowego roku. Na początku chciałbym wam podziękować za kolejny rok z YouTube'em. Wiele się nauczyłem i była to czysta radość zrobienia filmów dla was. Osiągnęliśmy bardzo dużo, wbijając 3000, a potem 4000 subów, a największy nasz sukces to osiągnięcie na jednym filmie aż 100 tysięcy wyświetleń i pewnie byłoby jeszcze więcej, no gdyby. No i tutaj zaczyna się historia, o której no już niektórzy pewnie wiedzą. No jak zbanowano mi kanał, no jest to trochę dziwna historia, która zdarzyła się niespodziewanie, ale no myślę, że fajnie, jakbyście wiedzieli.
That's kick.
Był to piątek, 29 listopada chyba. Wróciłem wtedy do domu po ciężkim tygodniu i chciałem po prostu sprawdzić subskrypcję, kiedy wyświetliło mi się to. Pomyślałem, że to nic takiego i kiedy normalnie się zalogowałem, wyskoczyło mi to. Nie byłem wtedy jakoś szczególnie załamany, ale byłem po prostu ciekawy, co to jest. Myślałem, że szybko to się załatwi, jednak nie było to aż tak łatwe, jak sądziłem. Zaczęliśmy pisać do administracji YouTube'a, ale ona cały czas nie odpisywała. Przez kolejne dni już powoli traciłem nadzieję, że odzyskam kanał. Po 3 tygodniach okazało się, że administracja łaskawie odpisała i byliśmy coraz bliżej odzyskania kanału. I zaledwie 8 dni przed całkowitym usunięciem udało się dzięki pomocy administracji odzyskać konto. I był to dla mnie jeden z najszczęśliwszych dni w roku, albo nawet i w życiu. Był taki moment, że nie podejrzewałem, że jeszcze kiedyś nagram coś na ten kanał, ale udało się i jestem za to naprawdę bardzo wdzięczny. Jako trzeci temat chciałbym wam powiedzieć, co planuję w 2025 roku. Mam nadzieję, że ta lista wam się spodoba i będziecie mnie nadal oglądać. Numer 1 to na pewno piłka nożna. Głównie tym tematem wbiłem na swoim kanale pierwszy 1000. Jest to moja pasja i zamierzam o nim nagrywać na pewno cały czas. Numer 2. Zauważyłem, że podobają wam się też filmy z Country Ballsami, więc one też co jakiś czas będą się pojawiać na kanale. Po trzecie, cel subów jest w następnym roku postawiony bardzo wysoko. Chciałbym wbić aż 10 tysięcy subów, co jest trudne do zrealizowania. No ale ostatnia rzecz, jaką chciałbym wam powiedzieć, to że na pewno niedługo pojawi się nowe Q&A, więc zapraszam do pisania w komentarzach jakichś ciekawych pytań. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Nie byłbym sobą, gdybym nie zachęcał was do subskrypcji kanału. Trzymajcie się i wesołego nowego roku.